Czy panu posłowi po drodze w jednym klubie poselskim z tak zwanymi narodowcami?
To jest takie, narodowcy to jest bardzo takie pojęcie, które zostało w Polsce trochę wypaczone. W pewnym sensie, no tak, oczywiście, natomiast to nie, część z nich to są niesamowici ludzie.
Znaczy, ale są w klubie Kukiza ludzie, którzy się tak identyfikują i tak się określają.
Wystarczy obserwować to, co mówią czasem z mównicy. Oczywiście pomijam tutaj skrajne <laughs> jakieś wypowiedzi, natomiast część z tych ludzi, a raczej z nimi wszystkimi mi się dobrze pracuje. Po części jestem narodowcem w dobrym tego słowa znaczeniu, bo kocham ten kraj. W sumie między innymi właśnie po to poszedłem do polityki, żeby pomóc swojemu własnemu krajowi, więc z tych względów jestem jak najbardziej patriotą i narodowcem.
Nie uwierają pana narodowcy w klubie.
Nie, osobiście nie mam przekonań skrajnych jakichś prawicowych, takich narodowych dogłębnie, gdzie tam dość kontrowersyjne zapadają <laughs> różne decyzje. Zgadzam się w wielu punktach, w wielu się nie zgadzam, natomiast jestem, no nie, gdybym był za narodowcami, to bym się do nich zapisał, natomiast nie jestem narodowcem w tym takim ogólnym pojęciu, albo bardzo takim wąskim pojęciu narodowca. Na pewno mam patriotyczne korzenie w rodzinie, bardzo poważne i z tych powodów choćby nawet walczę jako partyzant tutaj na Wiejskiej, bo to z uwagi na przodków i na to, co uważam o tym kraju i dlaczego tu jestem i dlaczego moje dzieci powinny tutaj mieszkać, a nie gdziekolwiek indziej. Ale nie uwiera mnie to, że są. Jeżeli by mnie to uwierało, oczywiście bym to głośno, zresztą nawet jeżeli jest jakikolwiek konflikt się pojawia, to każdy z nas to zgłasza, więc nie ma problemu narodowców. To jest bardziej wyimaginowana rzecz mediów i ludzi, gdzie w pewnym momencie próbowano tak jakby pokazać nam w ogóle te artykuły, które były Liroy, narodowcy nie lubią Liroy, Liroy <laughs> nie lubi narodowców. To był jakiś absurd. W tym samym czasie siedziałem z tymi ludźmi, za przeproszeniem, no piliśmy piwo i rozmawialiśmy o polityce. Nie było żadnych jakichś między nami zgrzytów. Oczywiście pojawiały się tam gdzieś jakieś głosy, kiedy się okazało, że będę startował z jedynki w Świętokrzyskiem. Pojawiały się jakieś teoretycznie głosy wśród narodowców, że o Jezu, to oni nie będą w takim razie tego. Każdy ma prawo decydować, każdy z nich mógł odejść. Jeżeli komuś nie pasuje, to może po prostu nie startować z tej listy.
Pani Katarzyna pyta o skalę molestowania.